Był tam tłum ludzi.
היה מהומה שם, אנשים התקהלו.
Wiktor Lewi zawiadamia, że akcja się udała. Elad inicjuje kolejną, większą, jednocześnie w Kairze i Aleksandrii. Jako cel wybiera biblioteki amerykańskie. czternastego lipca wiezie swoim samochodem Wiktora Lewi i Filipa Natansona do Biblioteki Amerykańskiej w Kairze. Elad czeka w samochodzie. Lewi i Natanson wchodzą do środka. Umieszczają na półkach z książkami ładunki zapalające ukryte w futerałach na okulary. Tymczasem Azar i Dasa umieszczają podobne ładunki w Bibliotece Amerykańskiej w Aleksandrii. W obu miejscach wybucha pożar. dwudziestego trzeciego lipca ma się odbyć kolejna akcja. Tym razem celem są kina w Kairze i Aleksandrii. Akcja w Kairze przebiega pomyślnie, ale w Aleksandrii materiał wybuchowy zapala się przy wejściu do kina w spodniach Natansona i zostaje on zatrzymany.
לי לא היה ספק שאם ייתנו גפרור, תצטרף היד.
Nie miałem wątpliwości, że jeśli dostaną zapałkę, poparzą sobie ręce.
לא היה לי ספק.
Rozpoczyna się śledztwo w sprawie Natansona. Tego samego dnia zostaje zatrzymany Lewi, a po dwóch dniach Dasa.
חזרתי הביתה, בפינה היה איזה אוטו בלי אורות, עמד בצד, לא, לא יכולתי לחזור אחורה, לא דרך נסיגה, לא דרך מילוט, שום דבר.
Wróciłem do domu. Na rogu stał samochód bez świateł. Nie mogłem się cofnąć. Nie miałem możliwości ucieczki. Zostaje zatrzymany Azar, a w Kairze doktor Marzuk.
לקחתי את כל הניירות שהיו אצלי, השמדתי אותם, היו לי חשבונות, הכל מסודר, הכל השמדתי.
Zniszczyłam wszystkie papiery, jakie miałam u siebie, wszystkie rachunki. I czekałam.
וחיכיתי.
זה כמו קלפים שאחד ייפול, מוכרחים כולם ליפול.
To było jak domek z kart. Jedna się przewróciła i pociągnęła za sobą wszystkie. Aresztowania trwają. Mejuchas, Naim i Zafran zostają zatrzymani w Kairze. Gazeta Haaretz donosi, że policja egipska zatrzymała sześciu syjonistów oskarżonych o podpalenia w Kairze i Aleksandrii. Premier Szaret natrafia na wzmiankę w gazecie. Nic nie wie o akcji w Egipcie. Pyta Lavona. Ten odpowiada, to coś bardzo dziwnego i obiecuje sprawdzić.
ראש הממשלה של מדינת ישראל לא ידע דבר וחצי דבר על הדבר הזה.
Premier Izraela nie miał o tym pojęcia. Jak to możliwe?
איך זה יכול להיות?
ואז הבאתי את זה לגיבלי, והוא שם את זה יד, הוא אמר, אני רוצה להשאיר את זה אצלו.
Przyniosłem artykuł Givliemu. Poprosił, żebym mu go zostawić. Chyba wtedy się zorientował, że są jakieś komplikacje.
זה, זו הייתה התחלה של מידע, אני חושב, שמשהו כאן השתבש.
מוטקה היה הרוס, בנימין היה מדופרס, אלה היו ימים קשים נורא.
Motke był zdruzgotany. Beniamin w depresji. To był ciężki okres. Nie wolno było nic mówić, bo ci ludzie rzekomo nie byli związani z Izraelem.
ואסור היה לדבר, מפני שכביכול האנשים לא היו קשורים ל... לישראל.
Nazajutrz Givli dostaje telegram od Elada. Zerwać wszelkie kontakty z firmą Henry Pierre. Zbankrutowali. Spróbuje coś wywalczyć dla firmy, ale nie ma szans na gotówkę. Towar jest u wierzycieli.
Givli wysyła telegram do Elada, każe mu natychmiast wyjechać z Egiptu i dłużej się nie narażać. Dwa tygodnie po aresztowaniu Natansona Elad opuszcza Egipt. trzynastego sierpnia zostaje aresztowany ostatni członek siatki, Marcel Nino.
חיכיתי שבועיים שמישהו יתקשר אליי ויגיד לי, בואי נוציא אותך מהמלכודת הזאת.
Dwa tygodnie czekałam, aż ktoś zadzwoni i powie: chodź, wyprowadzimy cię z tej pułapki. Ale tak się nie stało.
וזה לא קרה.
הראשון שבא לי, במחשבה, מי שיכול להציל אותי, זה אדם כמו אברי, שהוא נתן לנו את ההרגשה שהוא הכל יכול.
Pierwsze, co mi przyszło na myśl, to, że uratuje mnie Avri. Stwarzał pozory, że wszystko może. Egipska prokuratura żąda kary śmierci. Izrael wypiera się związku z zatrzymanymi i twierdzi, że są to fałszywe oskarżenia. Członkowie siatki, nieszkoleni na ewentualność zatrzymania, nie mający nawet legendy operacyjnej, są brutalnie torturowani.
שואלים שאלות, ואני יודע, לא יודע, לא יודע, לא יודע, שהם השתגעו ומכות וכל
Zadają pytania, a ja mówię, nie wiem, nie wiem. Aż się
מה
מיני...
wściekli i zaczęli mnie tłuc.
הקשר שלך עם דוקטור מרזוק?
Co cię łączy z doktorem Marzukiem?
מה עשית בשני לחודש?
Co robiłeś drugiego lipca?
מה היה הקשר שלך עם מאיר זעפרן?
Co cię łączyło z Majerem Zafranem?
הייתה לי הרגשה שאני לא מוסיף להם שום דבר.
Miałem poczucie, że wszystko, co mówię, już wiedzą.
הם יודעים את הכל.
Wreszcie Wiktor, którego spotkałem w czasie przesłuchań na korytarzu, szepnął mi, przyznaliśmy się.
עד שפגשתי את, את ויקטור במסדרון בזמן החקירה, והוא לחש לי, אנחנו הודינו, נתן לי להבין שהעסק אבוד.
Zrozumiałem, że wszystko przepadło. Śledczy torturują Marcel Nino. Grożą, że jeśli nie będzie mówić, czekają gwałt zbiorowy.
תפסתי רגע שהם לא שמרו עליי וקפצתי מהחלון.
Wykorzystałam chwilę, kiedy mnie nie pilnowali i skoczyłam z okna. Marcel skacze z trzeciego piętra na brukowany dziedziniec. Ma pękniętą miednicę, czaszkę i kość łokciową.
הייתה לי הרגשה איומה שלא יכולתי לעמוד בעיניי.
Strasznie się czułam z tym, że nie wytrzymałam tortur, ale to ludzkie.
אבל זה, זה גם אנושי.
Trudno mi o tym mówić.
זה קשה לי מאוד על הנושא הזה.
Z podróży po U S A i Francji wrócił szef sztabu generalnego, generał broni Moshe Dayan. Na lotnisku witali go minister obrony Pinhas Lavon i oficerowie sił zbrojnych Izraela. Dayan wraca do Izraela dwadzieścia trzy dni po informacji o zatrzymaniach w Egipcie. On pierwszy rozumie, że trzeba będzie wskazać osobę odpowiedzialną za tę klęskę. Żąda, by Givli ogłosił, kto wydał rozkaz działania. Od chwili, gdy pojawia się kwestia odpowiedzialności, bierze początek afera, która przeradza się w pierwszy wielki skandal polityczny w dziejach państwa Izrael. Na posiedzeniu sztabu generalnego Givli informuje, było to polecenie ministra obrony wydane mi w cztery oczy po spotkaniu w dniu szesnastego lipca.
Protokół z posiedzenia trafia do ministra obrony. Nazajutrz Lavon mówi swojemu asystentowi, że nie wydał takiego polecenia. Według jego wersji szesnastego lipca nie było żadnego spotkania.
כולם הכחישו, ולא היו אנשי לבון.
Wszyscy, nawet ci niezwiązani z Lavonem, zaprzeczali, że tamtego dnia odbyło się jakieś spotkanie.
כולם הכחישו שבאותו יום בכלל הייתה, הייתה פגישה. וזה אגב תודות ללוסי לבון אשתו, שהייתה רושמת ביומן שלה כל הפגישות שהיו ומי היה.
Było to możliwe dzięki Lucy Lavon, jego żonie, która zapisywała daty i uczestników wszystkich spotkań. Prasa donosiła, że zamachy terrorystyczne zaczęły się drugiego lipca. Tymczasem Givli twierdził, że Lavon dał mu rozkaz dopiero szesnastego. Lavon utrzymuje, że to nie on go wydał. Mamy więc słowo Lavona przeciwko słowu Givliego. Który z nich wydał rozkaz? Benjamin Givli urodził się w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku w Petach Tikwa jako najstarszy syn w rodzinie rolniczej. Mając siedemnaście lat wstąpił do Hagany, odbył kurs oficerski, wstąpił do służb wywiadowczych i zaczął awansować.
הוא הקים למעשה את חיל המודיעין מכלום, ובתקופה שלו היו הרבה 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 פעילויות.
Właściwie stworzył wywiad z niczego i to w okresie, gdy było mnóstwo operacji. W armii izraelskiej zostaje dostrzeżona jego inteligencja, charyzma i pracowitość. Ma przed sobą błyskawiczną karierę.
מנהיגות, כושר ארגון, יוזמה, תעוזה.
Zdolności przywódcze, organizacyjne, inicjatywa, odwaga.
הוא היה אדם נעים, אדם, אני חושב שגם מאוד מאוד ישר.
Był miłym człowiekiem i bardzo uczciwym.
האנשים שעבדו איתו בדרך כלל
Ci, którzy z nim pracowali, zazwyczaj ulegali jego urokowi osobistemu.
מאוד נשבו בקסם האישיות שלו.
הוא דמה לגרגורי פק, גבוה, נאה, אוהב מוזיקה, אוהב אומנות, והיה מלא כריזמה.
Przypominał Gregory Pecka. Wysoki, przystojny, lubił muzykę, sztukę, miał wielką charyzmę. Wszyscy go kochali z całego serca.
וכולם אהבו אותו בלב הנפש.
Był dla nas jak Bóg.
הוא היה בבחינת אלוהים.
Nawet plama na jego przeszłości nie przeszkodziła w szybkim awansie.
הכרנו אותו מאחת הפרשות הכי איומות בתולדות המדינה בראשיתה, זהו פרשת טוביאנסקי, שהוא ערך משפט שדה מגוחך לאדם שחשדו בו, והוציא אותו להורג, פעם היחידה בהיסטוריה של מדינת ישראל, חוץ מאייכמן, שהוציאו אדם להורג.
Znaliśmy go z jednej z najokropniejszych afer z okresu początków państwa, afery Tobiańskiego. Urządził wtedy żałosny sąd polowy nad podejrzanym o zdradę i doprowadził do egzekucji. Była to jedyna, z wyjątkiem Eichmanna, egzekucja w historii państwa Izrael.
וכבר אז, בתקופת המשפט והעדויות, הוא הסתבך או היו בעיות איתו.
Już wtedy podczas procesu i przesłuchań świadków był problem z jego wiarygodnością.
זאת אומרת, הייתה בעיה של האמינות.
Pinhas Lubianker urodził się w roku tysiąc dziewięćset czwartym w Polsce w rodzinie chasydzkiej. Już w młodym wieku wykazywał wielkie zdolności analityczne. Jego wypracowanie z czwartej klasy wygrało ogólnokrajowy konkurs i trafiło do rąk polskiego ministra edukacji. Lavon porzuca religię, wstępuje do ruchu młodzieżowego Gordonia. Do Palestyny emigruje w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku. Pod jego przywództwem członkowie Gordonii zakładają kibuc Hulda.
הוא לא היה עסקן, הוא היה אינטלקטואל, הוא היה מדינאי, פחות פוליטיקאי.
Nie był typem działacza, był intelektualistą, mężem stanu raczej niż politykiem.
פנחס לבון היה איש מאוד חריף, היה פולמוסן, חד לשון, אנשים פחדו מה...
Lavon był przenikliwym polemistą o ciętym języku. Ludzie się go bali.
ליפול שלו.
אני זוכר שכשהוא מונה להיות מזכיר הסתדרות, אז הוא לא רצה להיות בכנסת, ובן Gurion אמר לו, אני צריך אותך לנאום אחד בשנה, או אפילו נאום אחד בקדנציה.
Kiedy został sekretarzem Histadrut, nie chciał być w Knesecie. Ben Gurion powiedział mu, jesteś mi potrzebny do jednego przemówienia w roku, albo nawet w kadencji.
אדם מורכב מאוד, אדם מלא תסביכים, איש חריף, איש ערום, ושואף שלטון שכיסה את זה כל זמן שהדבר לא הזדמן.
Był bardzo złożonym człowiekiem, pełnym kompleksów, bystrym, sprytnym i żądnym władzy. Co ukrywał, póki jej nie zdobył? Oto dwaj ludzie, których osobiste i polityczne losy splotły się nierozerwalnie. Jeśli jeden mówi prawdę, to drugi kłamie. Lavon, przekonany, że może udowodnić swoją niewinność, trzykrotnie wzywa Givliego wieczorem do swojego domu. Czwarte spotkanie wyznacza na rano. Givliego zaskakuje obecność scenografki. Lavon. Beniamin, szesnastego lipca nie odbyliśmy żadnego spotkania czy rozmowy. Mam dowód, że taka rozmowa odbyła się wiele dni po szesnastym. Givli. Co oznacza wiele dni? Lavon. Po aresztowaniach. To wystarczająco dużo dni. Givli. Przykro mi, ale nie wierzę panu ministrowi. Lavon. Nie proszę, by mi pan wierzył. Mam na to dowody. Jeśli przedstawię je Sądowi Najwyższemu, sędziowie nie będą się wahać pięciu minut. Givli. Powiem panu, że nigdy nie zarzucano mi kłamstw i urojeń, jak pan to próbuje robić. Wiem jedno. Od pana, po spotkaniu w pana domu, dostałem polecenie uruchomienia siatki.